Minęły lata. W odrodzonej Polsce PPR ukazała masom drogę socjalistycznego budownictwa, drogę jedności politycznej, drogę zwycięstwa. Czynem produkcyjnym czci klasa robotnicza dziesięciolecie powstania swojej partii, poprzedniczki Polskiej Zjednoczonej Partii Robotniczej. Z całego kraju napływają wiadomości o indywidualnych i zbiorowych zobowiązaniach. Włókniarze Łodzi pamiętają długie lata walki klasy robotniczej o prawdziwą niepodległość narodu polskiego, o Polskę robotników i chłopów. Dziś ofiarną pracą czczą rocznicę powstania partii, która zrealizowała marzenia pokoleń. Na budowie socjalistycznego miasta Nowe Tychy brygady murarskie z całego kraju uczcili rocznicę, przystępując do współzawodnictwa zespołowego. Zobowiązania na cześć dziesięciolecia PPR przyspieszą realizację zadań trzeciego roku sześciolatki.